Witaj. Cieszę się, że mogę Ciebie gościć na moim profilu ceremonii humanistycznych. Nazywam się Dominika Hermanowicz i będzie mi miło, jeżeli poświęcisz chwilę na kilka słów, w których postaram się wyjaśnić, czym się zajmuję i czym właściwie są ceremonie humanistyczne. Zacznijmy od tego, że około 15 lat temu po raz pierwszy spotkałam się z ideą ceremonii humanistycznych. Wtedy w mediach trafiłam na materiał o ceremonii ślubu humanistycznego, którą się zachwyciłam. Lata mijały, a ja zawodowo byłam związana z kreowaniem i prowadzeniem prywatnych uroczystości rodzinnych. Jednak ponad 3 lata temu w mojej własnej rodzinie miała miejsce sytuacja, która pokazała mi wielką lukę, jeżeli chodzi o uwzględnienie potrzeb i emocji najbliższej rodziny w sytuacji <clears throat> ostatniego pożegnania bliskiej osoby. Tym samym na bazie własnych doświadczeń stworzyłam propozycję organizowania spotkań po pogrzebie w atmosferze osobistych wspomnień, czyli konsolacji. Moja działalność na tym obszarze ewoluowała i z czasem przyniosła propozycję organizowania osobistego ostatniego pożegnania zarówno na pogrzebie świeckim, humanistycznym, jak i wyznaniowym. Tym zajmuję się od 2 lat i więcej na ten temat możesz znaleźć na stronie i na profilu, których adresy są widoczne w opisie do tego filmu. Obecnie poszerzyłam zakres mojej działalności o radosne ceremonie humanistyczne, czyli ceremonię powitania dziecka w rodzinie i ceremonię ślubu humanistycznego. Każdej z tych radosnych ceremonii będę chciała poświęcić więcej czasu w kolejnych materiałach. Natomiast teraz ogólnie mogę powiedzieć, że ceremonie humanistyczne są okazją do pięknego, wzruszającego, osobistego i bardzo indywidualnego sposobu świętowania ważnych momentów w naszym życiu. Ta indywidualność wyraża się w możliwości zawarcia treści, które są szczególnie ważne dla danej osoby, bez konieczności odtwarzania sztywnej, obowiązującej dla wszystkich formy. Ceremonie humanistyczne nie dzielą ludzi ze względu na płeć, rasę, pochodzenie, wyznanie czy światopogląd. Uznają one prawo każdego człowieka do celebracji przełomowych i kluczowych momentów w jego życiu w oparciu o wartości, które ten człowiek uznaje, które są dla niego szczególnie bliskie.
Tym samym ceremonie humanistyczne łączą, ponieważ odnoszą się do tego, co jest udziałem wszystkich ludzi, czyli do naszych emocji i do potrzeb celebrowania w gronie bliskich ważnych momentów naszego życia. Ceremonie humanistyczne pielęgnują więzi, ale o tym opowiem szczegółowo, poświęcając każdej z radosnych ceremonii humanistycznych czas osobno, dla których jest miejsce właśnie na tym profilu. Tymczasem bardzo Ci dziękuję za Twoją uwagę i mam nadzieję do następnego razu. Pozdrawiam.